Dzisiaj zamontowałem zawór czterodrożny. Piec jeszcze jest starej daty, żem sobie instalację przygotował pod nowy piec. Jak widać, na piecu w tej chwili mam 50 stopni. Na dom jest 30, na podłogówkę, na wszystko. To działa jak tu jest dom podłączony, tu jest piec. To znaczy to działa w sumie tak jak termostat w samochodzie, plus minus. Tutaj założyłem drugą pompkę do zbiornika na ciepłą wodę. Dlatego musiałem założyć drugą pompkę, że tutaj myślałem, że to wszystko będzie na grawitacji chodzić, ale jak się włączy pompa, to przestało mi grzać. I założyłem taką pompkę do czystej wody pitnej i śmiga bardzo fajnie. Także zbiornik wyrównawczy mam u góry, ale już żem sobie przygotował z tego powodu, że tu jak jest, jak się to mówi, układ zamknięty, to pasuje, żeby było to zbiornik przeponowy. I tutaj mam zawór bezpieczeństwa. Jak jest na dom otwarty, to mi to nie przeszkadza, bo jest zbiornik wyrównawczy. A jak nie ma, jak jest tylko na ciepłą wodę, to takie żem sobie zabezpieczenie zrobił. Tak to by było na tyle. O, jak widać, tu jest zasilanie, sobie leci do tego zaworu i tu jest powrót i sobie leci bezpośrednio do pieca. Także tu jest taki układzik. To wszystko jest mój patent w sumie, bo hydraulikiem nie jestem, ale tak dorywczo bawię się takimi rzeczami. Powodzenia.